Rozluźniacz paszczy. Zaprasza Kamil Prabucki. Moje uszanowanie, witam w poniedziałkowy poranek i zapraszam na rozluźniacz paszczy. Zobaczymy, cóż tam słychać u chrząszczy w Szczebrzeszynie. Trzynastego w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż ma znaczyć to tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany. Przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. Życzę Państwu przepięknie rozluźnionej paszczy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.